Cześć kochani, z tej strony Mikiliki i w dzisiejszym filmiku będę wybierała właśnie zwierzaczków, zwierzaka i będziemy pod niego robić stylizację i będę się nim opiekowała. I właśnie też pozdrawiam z Sylwestrem, was z Sylwestrem, no. Właśnie wczoraj też świętowałam. Było bardzo dużo tych, jak to się mówiło, nie pamiętam. No i dostałam Tamagotchi, jeszcze tam jakąś pluszową zabawkę i tam w sumie cukiereczki, tak bardzo dużo. No, także ogólnie teraz wybieramy jakiegoś zwierzaczka. Zobaczymy, jaki tu jest, z którym dawno już nie chodziłam. O, sobie możemy tego kotka. To bierzemy tego kotka. No i teraz musimy pod niego zrobić stylizację. Oczywiście, że czapka nie liczy, bo wiecie, to jest tylko taka akcesoria. Tylko czekajcie, zobaczę. Aha, okej. To ja myślę, że weźmiemy na przykład... To jest kotek, co nie? To weźmiemy takie. Nie wiem właśnie, co tu by takiego wziąć w sumie. Nie. Może na przykład, w sumie nie wiem, co tu jest takiego fajnego, który by też mógł pasować. Oczywiście, że mogliśmy by takie coś wziąć. Dobra, zobaczymy, jak to pasuje. Ja nawet wiem, co tu możemy wziąć, bo w sumie to bardzo pasuje. O, takie coś. Bo ten kotek jest taki, no. Spodnie to ja właśnie, no nie wiem. Spodnie to w sumie nie. W sumie, o, właśnie takie są fajne. Uszy, bo to jest kotek. Słuchawki to zabieram. No, w sumie to może być chyba takie. Bo myślę takie słuchaweczki, jakby rękawiczki. I właśnie o, to takie buty. A właśnie jeszcze okulary muszę ten zdjąć. No. No tu nie, tu no. Możemy jeszcze taki wziąć plecak, ale no nie chcę. No. To właśnie taki. Trochę tak słabo pasuje, ale no to zrobiłam, widzicie, on ma czapeczkę, ona ma czapeczkę, bo wiecie, jest zimno. No a nie chcę, żeby mój kotek miał zimno. Jak już możecie zobaczyć, dobijam ze 100 diamentów właśnie dzisiaj. Zarobiłam 100 diamentów. Bardzo fajnie. No jak dla mnie. I przepraszam, że bardzo długo nie nagrywałam filmiki. Bardzo długo. Po prostu jakby no nie miałam czasu, bo chodzę w sumie teraz na dwór. Także no. Trochę to mam. Co? Naprawdę? Ona też jest w tym stroju pingwina. Widzicie? I... Ale fajnie. Czekajcie.
Ja tego w ogóle... O, idziemy. Idziemy może do domku. No, bo też chcę coś pokazać, bo u mnie się też tam trochę coś zmieniło się. No. Jeszcze chcę nagrać odcinek Pro or Noob. Także piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrała. Na pierwszym piętrze to nic się nie zmieniło. Ale chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zobaczcie, tu mam takie coś, mam tu choineczkę też. No, to idziemy ogólnie tu. Tu zostawiłam to i właśnie też takie coś. No, a tu jest bardzo dużo nowych rzeczy. Na przykład to, to, to. Zobaczcie, co nie? To jest to. Zobaczcie, to, to, to. I jeszcze właśnie to i to. To jest ciepłe wszystko, a to, to, to i to, to jest wszystko takie zimowe. Także jeśli będzie mojemu zwierzakowi zimno, to jakby położę go tu, a jeśli tak gorąco, to położę go tu, żeby się trochę ostudził. Dobra, to może na przykład położymy go na razie spać. Moim zdaniem tu jest najcieplej, dlatego że tam jest tak jakby powietrze, tak no. Tu w kuchni, nie wiem, czy to się zmieniło, bo nie pamiętam, czy wy to widzieliście. No tak, tu kupiłam sobie też nowe krzesła i lodóweczkę. W sumie w tej lodówce chyba jest tylko mleko, bo nie widziałam nic nowego, ale no niech będzie. Właśnie jeszcze muszę jedno kupić krzesło właśnie tu, ale w sumie się zastanawiam, bo muszę jeszcze kupić takie drugie krzesło, bo są jeszcze. A no i postanowiłam, że tu będzie taki malutki salon, w którym będzie można oglądać telewizję. Tu okno kupiłam. Taki właśnie telewizor. I drugie krzesło to. No, tak można sobie oglądać i tak fajnie jest. No, teraz idziemy tam. W sumie pokój pingwina się nie zmienił, ale zobaczcie, tu się zmieniło 60 subskrybentów. Bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że bardzo często <laughs> będzie się to zmieniać, ta liczba tych subskrybentów. Ej, ale fajnie, mogę tu wejść. O, nie wiedziałam, ale fajnie. No tak. No to tak jest tu. Tu mam właśnie to, kupiłam se, bo już 300 ileś dni gram w PK XD. No. I właśnie mogłam to kupić. No w sumie to tak się już chyba nic się nie zmieniło. Dobra. To czekajcie, bo muszę coś ogólnie zrobić.
Bo coś mnie tu bardzo wkurza. Ale nie wiem, czy będę mogła... Nie, dobra, nie, nie będę mogła tego naprawić. Bo chciałam, żeby on tak stał na tej ziemi, bo widzicie, tu nie stoi, on, nie wiem, jakoś lata. I bardzo bym to też chciała coś kupić do kuchni, ale no właśnie, no tak no nie wiem co, bo w sumie to tak za dużo rzeczy tu nie ma i ogólnie no. Także jest tak. Czekajcie, muszę to trochę, sorki, bo do mnie ktoś wszedł do pokoju. Nie zwracajcie na to uwagi, bo czekajcie, bo ja o, mikrofalę chcę wziąć. Ej. Dobra. Bo ja chcę, żeby ona właśnie na tym stała. Bo wiecie co, ja mam teraz bardzo dużo rzeczy właśnie zimowych. Myślę, że od zimy będę miała <laughs> bardzo dużo rzeczy. Ale właśnie ja próbuję zawsze kupować coś, jeśli jest, bo dlatego, że potem tego nie będzie, a będę na przykład coś chciała, także no. Tu strasznie mam pusto, także muszę to coś wykombinować, bo tu naprawdę mam tak pusto, że po prostu. A właśnie i kupiłam sobie tu tam na górze te choineczki nowe. To no, to wychodzimy z domku. I ogólnie to tak, jeśli coś będzie piszczało w tym filmiku, to jest Tamagotchi, bo coś chcę może. Także hehe. I też mam swoją mapę, ale już chyba mówiłam o tym. Także no. To wchodzimy w sumie na górę tego. No, będziemy dzisiaj z moim zwierzakiem, to będzie taki dzień poświęcony dla zwierzaków, bo właśnie postanowiłam tak się nim teraz opiekować. Jeśli by ktoś nie wiedział, to są takie drzwi, które prowadzą właśnie do tych nowych gry do robota. Jeśli ktoś wie, o co mi chodzi. Tu jest tak cieplutko. Dzisiaj też zrobimy zdjęcie z moim zwierzakiem, może nawet teraz. Ale no, nie wiem. No, obok tych drzwi właśnie. Co nie? Tylko czekajcie. O. Czy tylko mi się tak zrobiło, że kiedy robię zdjęcie, to ja po prostu tak stoję? Właśnie, no nie wiem. Ale dobra, o tak. Nie, o tak. <laughs> Dobra. Nie, dobra, czekajcie, czekajcie. Bo ja ogólnie chcę zrobić z moim zwierzakiem. Ale nie, to jest trochę dziwne to zdjęcie. Op, może na przykład tak się uda. No nie. To może tak? Tak na przykład? O, dobra. No myślę, że lepiej nam nie wyjdzie. To może damy mojemu zwierzakowi taką czapkę. Dobra, nie. To mi? Dobra, nie, to totalnie nie pasuje. To damy może choineczkę.
Właśnie no, tu. I też chciałam dać, jakby powiedzieć hej do dziewczyną, którą dałam do siebie, do przyjaciół. To ja zaraz wam powiem, kto to jest. Która mi pisała pod filmikami. Także jeśli się to pojawisz w tym filmiku, to odezwij się. I tu monsterek mój śpi. Właśnie no. Możecie też mnie subskrybować na Junior oczywiście. O, czekajcie, muszę go pogłaskać. No. To teraz wam pokażę właśnie, bo mam ją w przyjaciołach. Tylko ją muszę znaleźć, bo ja nie pamiętam, jaki już miała numer. O! XX Gamerka Ola XX. Numer 2477. Bardzo Cię pozdrawiam i bardzo dziękuję, że mi piszesz pod filmikami. No, możecie ją też dodawać. Także no. Bo ja ją dodałam jak właśnie koleżankę w PK XD. Bo osobiście się nie znamy, ale może się poznamy kiedyś. Ale w sumie nie wiem, bo no nie wiem. Dobra, to zjeżdżamy. Zjeżdżam z... O, można zwierzakiem, ale fajnie. Teraz też pójdziemy na inną zjeżdżalnię. Wiecie, o którą mi chodzi. W sumie to nie wiem, czy wiecie. O nie, my pójdziemy, wiecie gdzie? My pójdziemy właśnie. Też możecie mi stawić łapkę do góry na domku. No, bardzo wam dziękuję, bo niedawno było tylko 400, już jest 412. Dobra. Właśnie tu chciałam pójść. Tak zwierzaczkiem tu poglądać. Bardzo fajnie, że to dodali, mi się bardzo podoba. A no i właśnie chciałam bardzo poprosić, nie wiem, kto tam tego PK XD stwarza albo coś tam, wiecie. Ale bardzo bym chciała poprosić, może to PK XD zobaczy, że bym chciała poprosić, żeby wrócił tamten świat, tam gdzie było, że wszyscy się kolegowali, przyjaźnili się i wtedy nie było tak, że to wszystko było tak wyposażone i nie było tamtego jeszcze nowego światu i totalnie było bardzo fajnie, a teraz jest jakby no, jakby tak powiedzieć, fajnie oczywiście, że jest jakiś świat taki nowy, ale no na przykład Kuki też chce, żeby wrócił ten właśnie świat, który był, bo taki fajny był. Wtedy Wtedy każdy myślał o przyjaźni tylko i o takich różnych rzeczach, a teraz wszyscy myślą o pieniądzach, żeby sobie kupić jakieś fajne rzeczy. No i tylko się kolegują z tymi, którzy są na przykład, nie wiem, jakiś pro i nie wiem, i tak się ubierają fajnie, a na przykład z tymi, którzy zaczynają tylko, to prawie się nikt nie koleguje z nimi, bo oni myślą, że oni są tacy jakby odrzuceni wszyscy, odrzuceni są od właśnie koleżeństwa w PK XD. Także moim zdaniem trzeba by wrócić tamten świat, który był, bo bym bardzo chciała. Strasznie. Jeśli bym naprawdę to wróciło, to ja bym, nie wiem, popłakała się raczej ze szczęścia. O, i właśnie kotek chce pić. Bo ja właśnie się teraz staram opiekować zwierzakami, bo teraz chyba nikt nie bierze tych zwierzaków, żeby... Czekajcie, przepraszam, żeby oni z nim chodzili, bo wiecie, jak już mówiłam, wszyscy myślą tylko o pieniądzach. No. Także trochę to słabiutko jest. Ale no, jak już tak jest, to w sumie co zmienię. O, bardzo dziękuję już za jedną łapkę do góry. <laughs> Tylko teraz odreagowałam, kiedy już poszłam do robota. No, to właśnie chciałam z tej zjeżdżalni zjeździć. Ojejku, nie, przecież na zwierzaku jeżdżę. Przepraszam, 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 zwierzaczku. Przepraszam, przepraszam, ja naprawdę nie chciałam na nim jeździć. Dobrze, ogólnie ja chcę jeszcze to kupić. Ale w sumie nie wiem. W sumie nie wiem po co nawet, ale no dobra. Oj, czekajcie, bo ja chcę coś zrobić. To myślę, że poczekasz na mnie tu. Czekajcie. O. Co na tym się jeździ? O, ale fajnie. Chodź, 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 chodź. Aha. Super. To tak, idziemy tu, bo bym chciała coś kupić. Człowieku, ty się ubieraj, bo jest zimno. No. Może bumerang kupimy, w sumie nie wiem, nie chcę. O! Kupimy to. Kupimy takich do 20 równo tysięcy.
I ostatnie. No. To chowamy do plecaczka. Chyba to moim zdaniem musiało być, nie? Co? Jak to nie? Tu? Nie, tu. Chyba nie. W sumie tu jest jedzenie. Tu. O, dobra, tu jest. Ale zobaczcie, co ja mam. Patrzcie. Widzicie? Bąbelki. To chyba to tu można to kupić. No, chyba tak. To czekajcie. No. Zobaczymy, co ja mam w plecaku, bo tak nawet nie wiem. No tu tak, no to tu jedzenie oczywiście. I tu są zabaweczki. Ja mam... Ojejku! Ja mam tego bardzo strasznie dużo tych wszystkich rzeczy. Ui! <gasps> O, biedaczek został tu sam. Okej, no to chodźmy. W sensie, no nawet nie wiem gdzie, ale chodźmy do domku, żeby mój kotek, żeby mu nie było zimno w łapki, bo trochę tam się nachodził. Ogólnie jeszcze muszę kupić dywan. No. O, to jest bardzo fajne. Czekajcie, jeszcze nie. <laughs> To chodź, chodź tu ze mną na łóżeczko. Tu. <gasps> Można razem na łóżko pójść. Czekajcie, bo to łóżko nie jest przesuno, dobra, nie. O dobra, tak. Chyba teraz jest dobrze. Dobra, nie wiem, ale chyba dobrze. Dobra. O, dobrze jest. Jaki słodziaczek. Zobaczcie, co nie, my mamy taką szafę, co nie? Dziewczyny mają taką szafę. A chłopaki mają taką szafę. Ja naprawdę myślałam, że to jest lodówka, ale to jest szafa jednak. Także no. Tu mamy taki... <gasps> Idziemy na górę! Szybciej! Szybko, szybko, szybko. Ja ogólnie postanowiłam zrobić właśnie w tym stylu o Nowym Roku ten domek. No. No bo tak chcę mieszkać w takim, kiedy jest Nowy Rok, w Nowym Roku. W takim domu. <gasps> Ale bardzo fajnie, że kupiłam takie rzeczy. Te właśnie, bo potem będę miała właśnie te, jeszcze więcej rzeczy dla zwierzaków. Bo ja mam bardzo dużo dla zwierzaków rzeczy różnych. No, jeszcze będę miała te zimowe i ogólnie będzie tak fajnie.
O, już. To może ja cię zostawiam. Pośpij teraz tu. Dobra. A ja idę se pooglądać telewizję. No wiem, że zostawiłam go sama, ale zaraz śpi. To dobra, co tu zobaczymy? Dobra, o pieskach. Bo wiecie, dzisiaj jest cały dzień na ten, na... O, ale fajnie, nie, ja chcę wrócić, jak to było. O, ej. Dobra. No nie no. O, tak jest fajnie. Widzicie, ja widzę, jak ona tam siedzi. Ale fajnie. Powiem wam. Jego cały czas mi to. Nie no, tu ja wiem, że ktoś mnie chce dodać. Ale no nie mam niestety miejsca już. Także muszę odmówić. Przepraszam bardzo. Ale no po prostu nie ma miejsca. Możecie mnie sami dodawać. No. Bo już mnie tak ktoś dodał. O, jakie fajne to filmiki. Moich niestety tak tam nie ma. Ja bym bardzo chciała, żeby tam chociaż jeden mój filmik tam był, ale no nie. Na jeden filmik to trzeba mieć 1000 wyświetleń. 1000 wyświetleń, no dużo, dużo. I wy bardzo prosiliście, żebym nagrała filmik, no to teraz nagrałam. Ja mam w moim domku taką zabawę, że co nie to strzela, ja mam się uchylać. Że to nie może we mnie trafić. O nie, no, po co ja... Aha, ale szybko. Oj, dobra, nie wiem, czy to mnie dotknęło, teraz dotknęło, teraz na bank dotknęło. Ej, teraz jakoś to bardzo szybko. <gasps> O nie. Dobra, idziemy stąd. Chodź, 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 chodź. Ale jaki słodzik jest, jaki słodziaczek. No i tak, tu fajnie jest u mnie w domku. Tak możecie też przychodzić. Mam 413 już. Miałam 412, ale ktoś mi dał łapkę do góry. Bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo, bardzo. Byłoby fajnie, jeśli by, co nie, tu była czwórka, trójka i dwójka. Za 432 łapki do góry. No na pewno tak będzie. Tyle. I wtedy będzie bardzo fajnie. No. Także w sumie nie wiem, co jeszcze możemy porobić, bo chyba już bardzo dużo rzeczy tu mamy. Czy nie?
No, także myślę, że w sumie to tyle. Bo już mam. <gasps> Czekajcie, choineczka. A w sumie mi tak nic nie dadzą. No. Ale też zbieracie do choinki. No. A jeszcze ktoś nie wiedział, to tu, co nie, jeśli się wchodzi, to tu mogą kąpać się zwierzaki w tym. Widzicie? Ja właśnie o tym wiedziałam. <laughs> I wam powiedziałam. No. Dobra, no to dzisiaj na tyle. Także wszystkim papa, do następnego filmiku.